Hej, cześć siemano moi drodzy, z tej strony Patryk czterdzieści pięć, PatrykGaming, a to jest kolejny odcinek z serii Patrykowe Opowiastki, czyli seria, w której opowiadam wam różne dziwne historie z mojego życia. Więc mam takiego kolegę, pseudo-kolegę, z którym chodzę po prostu do klasy. Jest po prostu dziwny, kłamie, chyba każdy takiego ma. I pewnego razu przyszedł sobie do szkoły, lansuje się, yo, mam fajne słuchaweczki, bo przyniósł sobie M P trzy. No spoko, przyniósł sobie tę M P trzy. Więc tak, podchodzimy do niego z kumplem i mówimy, ej, fajną masz tę M P trzy, gdzie ją kupiłeś? A on na to tak, M P trzy jest już stara, je-, jest już stara, ma trzy lata, dostałem w tym roku na gwiazdkę. Jeżeli nie jest to dla was dziwne, to jeszcze raz powtórzę. M P trzy jest już stara, dostałem ją w tym roku na gwiazdkę. E, no więc sorry, ale porażka po prostu, więc jeżeli macie takich kolegów w klasie, jeżeli takie dziwne historie wam się przydarzyły, napiszcie w komentarzu i ocencie ten film pozytywnie łapeczką, łapeczką w góreczkę. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie, pa pa!